Hej, cześć! Widzowie, wita- witajcie! To jestem ja, Lion. I subskrybujcie i lajkujcie, to nowy filmik. No i dzisiaj wyjątkowo mam maskę, no bo będę miał czasami maskę, żebyście nie widzieli mojej twarzy. I tak możecie trochę widzieć. No ale żebyście ten, no za bardzo nie widzieli. No ale dziś jemy sushi. No i rozpoczynamy. To od otwarcia. Później powiem, czy dobre, czy nie. Według mnie kosztowało chyba tam dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc zobaczymy, czy warto było wydać taką cenę. No dobra, ale no ogólnie zobaczymy. Robię to palcami, nie nożyczkami, dlatego to mi tyle schodzi, widzowie. Ale o, już mi idzie bardziej. O. Dobra, może zobaczymy się, jak otworzę, okej, pa. Dobra, sushi otworzyłem, sos sojowy wylałem, nie będę wam pokazywał, bo może was to zabrzydzić. No albo dobra. Chociaż nie wiem, czy chcę. O, to jest ta wielka kropla. No i w tym się macza sushi, jak ktoś lubi. No, więc zaczynamy od mojego ulubionego sushi. Nigiri. Mm, jak ja bardzo lubię sushi. Dobra, mamy. Mhm. Pierwsze, pierwsze sushi git. Mm. Testujemy drugie. Drugie sushi. O. Proszę Państwa. Mhm. Trzecie sushi. Mm. Mm. Może być. No dobra. Mm. To samo, więc zatrzymam. Kolejne. Mm. Czwarte chyba.
Mm. Mhm. No, na razie idzie dobrze. Ogólnie dobre. Trochę zimno, ale to tam. Dobra. Piąte chyba. No. Patrzcie. Mm. O. Mm. Tak średnie. Znaczy git, ale trochę nie git. No. Mm. No. Ogólnie jeszcze mamy to. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Wasabi. Z wasabi nie próbuję, bo to później tak, tak robicie. No ale kolejne sushi. Szóste chyba. Tak? No. No tak. Tu muszę już zjeść nad ręką. Mm. No. Nie. Te mięso jakieś takie niezbyt, co nie, no i no nie. Ja robię czasami tak, żeby uniknąć tego niedobrego smaku. Teraz nie robię, co nie, ale jak już drugi raz to jem, no bo jeszcze chcę spróbować, bo mam, no to biorę z dwóch stron sos sojowy. O, tak jak teraz.
No. Ogólnie. Um, piąta. Mm. Więc łącznie było sześć. No i odjąć półtorej, no to bo jedno tak średnio mi smakowało. No to jest. No, to jest w sumie łatwe. cztery i pół, co nie? No tak. No, ja się tak zastanawiam. Nie wiem. Chyba się nad sushi bardziej zastanawiam. No, no, ogólnie. Dobra, w ogóle wiecie, że ta maska jest chyba Zoro? Bo kiedyś tam się przebierałem, nieważne. Dobra, no. Więc cztery i pół na sześć. No, git. Chociaż myślałem, że wszystkie mi zasmakują. Albo jedno to tak pół na pół. No, więc ogólnie to by było na tyle. Trzymajcie się i pa!